Nie wszystko, co słyszałeś o pieniądzach jako dziecko, było prawdą. Wiele z tych przekonań, które nosimy w sobie, może nas ograniczać. Pieniądze nie są złe. To tylko narzędzie, które może przynieść nam wolność i możliwości. Wyobraź sobie, że pieniądze to przyjaciel, który wspiera cię w realizacji twoich marzeń. Możesz zacząć mówić do siebie inaczej. Zasługuję na dobrobyt. Pieniądze przychodzą do mnie łatwo i naturalnie. Jestem otwarty na obfitość w moim życiu. Każda afirmacja to krok w stronę nowej rzeczywistości. Oddychaj głęboko i pozwól sobie na te myśli. Pieniądze mogą być źródłem spokoju, a nie strachu. Możesz stworzyć nową relację z nimi, opartą na zaufaniu i pozytywnych emocjach. Zacznij od teraz. Zmień swoje myślenie, a zmienisz swoje życie. Zostaw żółte serce, jeśli chcesz budować nową relację z pieniędzmi opartą na spokoju, nie strachu. Możesz zacząć dziś.